Chciałem Cię zapytać najpierw kilka słów na temat olejów, które stosujemy w zespole Wójcik Racing Team. Są to oleje Silkolene, które zostały przebadane w naszym laboratorium i z tych badań bardzo dużo ciekawych rzeczy wyszło. Nawet zaskoczeni byli Japończycy z Honda Racing Team. Jakbyś dwa słowa na ten temat powiedział?
Tak, no to jest wiedza bardzo potrzebna w wyścigach długodystansowych, bo na podstawie badań olejów po zużyciu w czasie takiego wyścigu można na podstawie zawartości metali i innych substancji w tych olejach można rozpoznać, co ulega największemu zużyciu. I wtedy można wymyślać sposoby zapobiegania temu, bądź też zmiany parametrów oleju, bądź też zastosowania jakichś dodatków, tak? Można z tego wyciągać jakieś wnioski. No i na przykład po zawartości chromu można poznać zużycie pierścieni podczas takiego wyścigu, po zawartości aluminium zużycia innych części silnika. Oczywiście są też badane resztki benzyny, tak? Ile benzyny dostało się do oleju i jakiej przez to uległ degradacji. I na tej podstawie też można myśleć o zmianach parametru oleju po to, żeby zużycie tego oleju było mniejsze, tak? No, więc no dość dużo różnych ciekawych rzeczy można się dowiedzieć z tych badań. I gdy próbowałem o tym rozmawiać, czy też porównać nasze wyniki z tym, co Honda Racing Corporation robi, czy w jakikolwiek sposób to bada, jakie mają wyniki, no okazało się, że są zaskoczeni taką możliwością i że najprawdopodobniej takich badań nie przeprowadzali, więc no, nawet byli zainteresowani tymi informacjami.
Olej bardzo dobrze się sprawdził. Badając ile lepkości na przykład, wyszło, że ten olej bardzo dobrze wytrzymał wyścig, jak również małe było jego zużycie.
Tak, wyjątkowo. Mieliśmy mniejsze zużycie podczas wyścigu 24-godzinnego niż team fabryczny. I to wyraźnie mniejsze, 30% mniejsze, z tego co pamiętam, 30% mniejsze zużycie oleju na dystansie całego wyścigu. Więc dużo, więc nasze uzupełnienie oleju podczas wyścigu było indywidualne dla nas. Nie stosowaliśmy się do zaleceń Honda Racing Corporation, ponieważ no, u nich zużycie oleju było większe niż u nas.
Czyli nasze oleje się lepiej sprawdziły niż oleje fabryczne.
Zgadza się.
Co jeszcze można by z tych badań powiedzieć? Na pewno te badania, które robimy w naszym laboratorium, dzięki temu, że my ze strony fabryki producenta środka smarnego znamy skład pierwiastkowy tego oleju, po stronie teamu jest znajomość budowy silnika i znajomość pierwiastków, które są użyte do budowy silnika. Przy takiej ścisłej współpracy wiemy bardzo dokładnie, co się dzieje z silnikiem.
Tak, no, na podstawie składu pierwiastkowego no, wiemy, jak zużył się silnik, jak bardzo zużył się silnik i ewentualnie ocenić tak zwane refreshe, czyli odnowienie tego silnika, czy też pozostawienie go do jakichś treningów, tak? Czy ten silnik będzie dalej nadawał się do jakichś jazd, do jakichś treningów, czy ten silnik powinien ulec odnowieniu. Tak, dość dużo informacji.
Przejdźmy do dzisiejszego wyścigu. Jesteś mechanikiem Piotrka Biesiekierskiego, dla którego przygotowujesz zawieszenie i pomiędzy poprzednim wyścigiem a dzisiejszym był bardzo duży progres dzięki ustawieniom, które wprowadziłeś.
No tak, czasami i tak jak na wyścigu przed Donington, no, tam udzielałem wsparcia zdalnego od przyjazdu na poprzednią rundę. No, na poprzedniej rundzie byłem osobiście. No i po wprowadzeniu wszelkich parametrów do takiego oprogramowania kinematycznego, który bada całą geometrię, pokazuje, jaki jest wynik ustawień na asfalcie, tak? W jaki sposób to, co ustawiamy, jaki jest tego rezultat na asfalcie. No, zobaczyłem po wprowadzeniu parametrów tego motocykla na poprzedniej rundzie, że no, te wyniki na asfalcie są odbiegające od tego, co powinno być, co jest w jakimś takim normalnym zakresie. Więc no, decydując się świadomie, że tam w połowie rundy całkowicie zmienimy ten motocykl, aby mieć nową bazę prawidłową, na której będziemy budować, zamiast poprawek niewłaściwej bazy, no zdecydowaliśmy się w tym Donington, że no niestety poświęcimy wynik tego wyścigu na to, żeby na kolejnym wyścigu było lepiej. Tak, i tam wystartowaliśmy tam od soboty rano na zupełnie nowej bazie takiej geometrii i okazało się, że motocykl ma dużo potencjału, tak, że nawet w tych wyścigach nie był on wykorzystany całkowicie. Oczywiście przy nowej bazie takiej nowej geometrii, no potrzeba jest zupełnie innych parametrów, jeżeli chodzi o elektronikę, hamowanie silnikiem, No, dostosowanie też zawieszeń do tej innej geometrii, więc to wszystko jeszcze wymaga pracy, no ale odwdzięczyło się na tej rundzie, bo już wyraźnie, wyraźnie ten potencjał jest wykorzystywany i on jeszcze jest nie całkowicie wykorzystywany, ale widać, że już ten motocykl może dużo więcej, nie sprawia problemów, tak? Nie ma żadnego problematycznego zachowania, są bardzo dobre, drobne zmiany pomiędzy treningami, no i cały czas widzimy w czasach i w osiąganym miejscu jest progres. No tak to wygląda. Niestety, jeżeli tam team startuje z nowym motocyklem, który sam składa, tak, no to ten cały, tak zwany, te prace badawczo-rozwojowe są wtedy w jego zakresie i niestety musi odkryć to, co już inni mają dawno odkrytego. Ale to też jest wdzięczna praca. Ja to lubię, jest to ciekawe. Potem się okazuje, że te wyniki, kalkulacje, obliczenia, które robimy, no, sprawdzają się w rzeczywistości, więc no, jest to fajne.
Dzisiaj pogoda dopisała, było sucho, było słonecznie, ładnie, natomiast na jutro zapowiadane są deszcze. Jakie zmiany planujesz przed jutrzejszym wyścigiem na mokro?
No tak, jeżeli chodzi o taki setup deszczowy, no to musi być on odpowiednikiem zmniejszenia sił. Tak, jeżeli chodzi o wartości fizyczne, tak, jeżeli hamujemy z mniejszym ciśnieniem, czyli na widelec, na zawieszenie przednie działa mniejsza ilość newtonów, no to wtedy musimy zmienić sprężyny na bardziej miękkie, żeby to zawieszenie dalej pracowało, mimo tej mniejszej ilości obciążenia. Więc no to są takie rzeczy podstawowe, aby wykorzystywać opony, tak, żeby je prawidłowo obciążać, wywołując tarcie, tak, wywołując przyczepność, więc to są zmiany w zawieszeniach. Oczywiście wszystkie rzeczy wykonuje się rider podczas taki kierowca podczas wyścigu deszczowego czy podczas jazdy na deszczu, generalnie wszystko wykonuje płynniej, tak, czyli są mniejsze przyspieszenia przesuwu zawieszeń, tak? Więc oczywiście hydraulika też musi ulec zmianie, żeby odpowiadać temu zachowaniu. Ale jednak no, najważniejsza rzecz w tym wszystkim jest ta, żeby motocykl ustawić tak, żeby zawodnik miał jak najlepsze czucie. Tak? Nawet lepiej czy gorzej ustawiony zawieszeniowo, ale jednak dający czucie, tak? Żeby zawodnik wiedział, gdzie jest limit, żeby osiąganie tego limitu go nie zaskakiwało, żeby ten limit, utrata tej przyczepności nie była gwałtowna, tylko było możliwe jej opanowanie, to jest rzecz absolutnie najważniejsza.
A czy to się dzieje wszystko, jakby to powiedzieć, w sferze elektronicznej, czy również zmieniasz olej w zawieszeniu na inną lepkość tego oleju?
W tym przypadku nie zmieniamy lepkości oleju, natomiast no, żeby te przesuwy zawieszeń nie były zbyt wolne, no to otwieramy bądź też zmieniamy wewnętrzne ustawienie tak zwanego shimstacku w zawieszeniu, bądź no, są amortyzatory na sucho i są amortyzatory właśnie na mokro, bądź też gdy nie ma specjalnie zbudowanego amortyzatora na mokro, czy zawieszenie na mokro, no to wtedy wiadomo jest regulacja prędkości tych bypassów, tak? Czyli tego, co omija olej po to, żeby ten olej mógł w większej ilości przepływać przez to zawieszenie, że robimy je bardziej miękkie, tak? Kolokwialnie mówiąc. A reszta to jest elektronika. Elektronika musi być inna, oczywiście musi być inne hamowanie silnikiem, bo wiadomo, no nie ma tej przyczepności tyłu, więc odpowiadające zmianie przyczepności, tak? Mamy określony procent mniejszą przyczepność i musimy w stosunku do tej zmiany przyczepności znaleźć określony procent negatywnego momentu, negative torque, tak? Jak to na polski się tłumaczy.
Możesz po angielsku.
Tak, no ten negative torque, wtedy, nie wiem, chcemy go tam, dajmy na to 12% mniej, tak? Czyli mniej hamowania silnikiem. I musimy to przekalkulować na otwarcie przepustnicy, gdy są tak zwane torque maps, no to wtedy widzimy, przy jakim otwarciu przepustnicy, jaki jest moment napędowy, czy moment negatywny, moment hamujący. No i musimy w jakiś sposób popatrzeć się na te wszystkie komórki, ile przypada na 1% otwarcia przepustnicy i na tej podstawie zbudować mapę do hamowania silnikiem, która i tak jest szacunkowa, bo nie wynika z testów, <laughs> tylko wynika z szacunku. Nawet nie wiemy, jaki procentowo będzie tutaj spadek przyczepności, spadek współczynnika tarcia, tak? Tylko będziemy to oceniać na podstawie jakichś danych z przeszłości i do podobnego asfaltu, do podobnego toru. No i liczę, że warm-up, czyli ta rozgrzewka poranna, da nam więcej informacji, żeby to dopracować w lepszy sposób na sam wyścig. Tak samo sam drive by wire, czyli sposób reakcji na gaz też musi być inny, bo no mniej zrywający przyczepność, bardziej łagodny przy pierwszym otwarciu, także to też musi być inny.
Czyli tak. Oczywiście na mniejszej Na mokrej powierzchni, przy mniejszej przyczepności trzeba dostosować do tego motocykl.
Tak jest.
Tak.
Tak jest. To się nazywa zmniejszenie linearyzacji reakcji na otwarcie przepustnicy. I też są do tego programy kalkulujące, albo no, jeżeli ktoś wie, też ludzie wykonują manualnie.
No to czeka cię jutro ciekawy wyścig, dużo nowych doświadczeń.
Tak jest, tak jest.
Życzymy powodzenia na pewno i dla ciebie, i dla Piotrka. Będzie dobrze. Dziękujemy bardzo.
Super, dziękuję.